Czytanie z księgi proroka Malachiasza. Tak mówi Pan Bóg. Oto ja wyślę anioła mego, aby przygotował drogę przede mną, a potem nagle przybędzie do swej świątyni Pan, którego wy oczekujecie, i anioł przymierza, którego pragniecie. Oto nadejdzie, mówi Pan zastępów. Ale kto przetrwa dzień jego nadejścia i kto się ostoi, gdy on się ukaże? Albowiem on jest jak ogień złotnika i jak ług farbiarzy. Usiądzie więc, jakby miał przetapiać i oczyszczać srebro, i oczyści synów Lewiego i przecedzi ich jak złoto i srebro, a wtedy będą składać Panu ofiary sprawiedliwe. Wtedy będzie miła Panu ofiara Judy i Jeruzalem, jak za minionych dni i pradawnych lat. Oto Słowo Boże.
Pan Bóg zastępów, On jest królem chwały. Pan Bóg zastępów, On jest królem chwały. Bramy, podnieście swe szczyty, unieście się odwieczne podwoje, aby mógł wkroczyć Król chwały. Któż jest tym królem chwały? Pan dzielny i potężny, Pan potężny w boju. Pan Bóg zastępów, On jest królem chwały. Bramy, podnieście swe szczyty, unieście się odwieczne podwoje, aby mógł wkroczyć Król chwały. Któż jest tym królem chwały? Pan zastępów, On jest królem chwały. Pan Bóg zastępów, On jest królem chwały. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy upłynęły dni ich oczyszczenia według prawa mojżeszowego, rodzice przynieśli Jezusa do Jerozolimy, aby przedstawić Go Panu. Tak bowiem jest napisane w prawie pańskim. Każde pierworodne dziecko płci męskiej będzie poświęcone Panu. Mieli również złożyć w ofierze parę synogarlic albo dwa młode gołębie, zgodnie z przepisem prawa pańskiego. A żył w Jeruzalem człowiek imieniem Symeon. Był to człowiek sprawiedliwy i pobożny, wyczekujący pociechy Izraela, a Duch Święty spoczywał na nim. Jemu Duch Święty objawił, że nie ujrzy śmierci, aż zobaczy Mesjasza Pańskiego. Z natchnienia więc Ducha przyszedł do świątyni, a gdy rodzice wnosili dzieciątko Jezus, aby postąpić z nim według zwyczaju prawa, on wziął je w objęcia, błogosławił Boga i mówił: Teraz, o władco, pozwalasz odejść słudze Twemu w pokoju, według Twojego słowa, bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, które przygotowałeś wobec wszystkich narodów, światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela. A jego ojciec i matka dziwili się temu, co o nim mówiono. Symeon zaś błogosławił ich i rzekł do Maryi, matki jego: Oto ten przeznaczony jest na upadek i na powstanie wielu w Izraelu i na znak, któremu sprzeciwiać się będą. A twoją duszę miecz przeniknie, aby na jaw wyszły zamysły serc wielu. Była tam również prorokini Anna, córka Fanuela z pokolenia Asera, bardzo podeszła w latach. Od swego panieństwa 7 lat żyła z mężem i pozostała wdową. Liczyła już sobie 84 lata. Nie rozstawała się ze świątynią, służąc Bogu w postach i modlitwach dniem i nocą. Przyszedłszy w tej właśnie chwili, sławiła Boga i mówiła o nim wszystkim, którzy oczekiwali wyzwolenia Jeruzalem. A gdy wypełnili wszystko według prawa pańskiego, wrócili do Galilei, do swego miasta Nazaretu. Dziecię zaś rosło i nabierało mocy, napełniając się mądrością, a łaska Boża spoczywała na nim.
Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Usiądźmy w dzisiejsze święto. Tradycyjnie słuchamy listu przewodniczącego Komisji do Spraw Instytutów Życia Konsekrowanego i Stowarzyszeń Życia Apostolskiego na Dzień Życia Konsekrowanego, czyli święto Matki Bożej Gromnicznej 2 lutego. Tytuł rozważania: Uczniowie misjonarze. Drodzy siostry i bracia wezwani przez Chrystusa do świętości. Święto Ofiarowania Pańskiego to dzień, w którym poprzez wiarę wraz z Maryją i Józefem, starcem Symeonem i prorokinią Anną uczestniczymy w tajemnicy ofiarowania Pana Jezusa w świątyni. Maryja z Józefem, przynosząc do świątyni jerozolimskiej dziecię Jezus, nie tylko literalnie wypełniają prawo Boże, ale pragną odpowiedzieć miłością na miłość Bożą. To właśnie jest sens ofiarowania. Podobnie czynią Symeon i Anna, którzy wypełniają prawo Boże poprzez ufne i wierne oczekiwanie na spełnienie się Bożej obietnicy. Bycie uczniem to powołanie i zadanie wymagające, zwłaszcza dzisiaj, gdy wielu, jak się wydaje, chciałoby być nauczycielami. A tymczasem, by być nauczycielem, trzeba stawać się najpierw uczniem. Uczeń to ten, kto nieustannie otwarty jest na słuchanie, zachowywanie i rozważanie tego, czego się uczy. W jego życie wpisana jest postawa słuchania i wprowadzania w życie słów nauczyciela. Uczeń, zdobywając wiedzę także przez umiejętność krytycznego myślenia i zadawania pytań, wzrasta w mądrości i rozwija się ku pełni człowieczeństwa, zarówno w wymiarze intelektualnym, jak i duchowym. Prawdziwym uczniem stajemy się przez całe życie. Pokazuje nam to święty Józef, który w największych rozterkach serca rozeznaje i jest posłuszny Bożemu Słowu. Pokazuje nam to Maryja, o której papież Franciszek powiedział, że jest pierwszą uczennicą swojego Syna, Jezusa Chrystusa. A On, powierzając krzyża matce swego umiłowanego ucznia, rozszerza jej Boże macierzyństwo na cały Kościół i jako swoją wierną uczennicę czyni pierwszą misjonarką Bożej miłości. W scenie ofiarowania Pana Jezusa w świątyni jesteśmy świadkami spotkania Bożych uczniów, uczniów, dla których nie wszystko od razu jest jasne, ale którzy wiedzą, kto jest ich nauczycielem i kto ich posyła.
Kontemplując to wydarzenie, odkrywamy, że zarówno Maryja, jak i Józef, a także Symeon i Anna, poprzez słuchanie i wypełnianie Słowa Bożego kroczą drogą uczniów, misjonarzy. Józef i Maryja, przynosząc Jezusa do świątyni, z pewnością nie przypuszczali, że staną się uczniami swojego Syna. Wiele wydarzeń ich zaskakiwało i dziwili się temu, co mówiono o Jezusie. Dlatego Maryja zachowywała wiernie wszystkie te wspomnienia w swoim sercu. Józef, jej oblubieniec, był nie tylko biernym uczestnikiem wydarzeń, ale jako prawny opiekun Jezusa służył rodzinie, wypełniając to, co anioł mu polecił. Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus. W pierwszym czytaniu dzisiejszej liturgii słowa słyszymy proroctwo z księgi Malachiasza. Oto ja wyślę anioła mego, aby przygotował drogę przede mną. A potem nagle przybędzie do swej świątyni Pan, którego wy oczekujecie, i anioł przymierza, którego pragniecie. Słowa te przypominają nam, że Bóg nigdy nie zostawia człowieka samemu sobie i daje znaki swojej obecności. Od nas jednak zależy, czy jesteśmy w stanie otworzyć się na Jego Słowo i z ufnością oczekiwać Jego spełnienia. W dzisiejszej Ewangelii usłyszeliśmy, że jedynie dwie osoby rozpoznały w małym dziecięciu Mesjasza. Symeon i Anna przyszli do świątyni za natchnieniem Ducha Świętego, a więc ich serca były wrażliwe na Jego poruszenia. Owa wrażliwość była owocem ich wytrwałego czuwania i wierności w słuchaniu Słowa Bożego. Ten Pan Jezus, który jako dziecię został przyniesiony do świątyni, jest dzisiaj dla nas obecny w Kościele, w Eucharystii, w Słowie Bożym, we wspólnocie wiary i w ubogich tego świata. Jest i czeka, by obdarować nas swoją miłością. Czy w codziennym zabieganiu słyszymy Jego wołanie? Czy trwamy wiernie przy Jego Słowie i adorujemy w Eucharystii? Czy rozpoznamy Go, gdy przyjdzie u kresu naszych dni? W świecie, który coraz częściej wyrzuca Boga ze swoich granic, potrzeba wielkiej czujności i wrażliwości duchowej, by odczytywać znaki czasu i dawać na nie odpowiedź w świetle Bożego Słowa. Potrzeba nam przewodników na drodze wiary, którzy będą wskazywali na Boga i ślady Jego obecności w codzienności naszego życia.
Potrzebujemy dziś autentycznych świadków spełniania się Bożych obietnic, którzy swoim życiem pomogą nam na nowo odkryć piękno wspólnoty Kościoła, wiary, sakramentów i Słowa Bożego. Jedynie tacy świadkowie Chrystusa są w stanie przemienić współczesny świat. Dzisiejsze święto obchodzone jest w Kościele jako Światowy Dzień Życia Konsekrowanego i przypomina nam o tych, którzy odpowiadając na zaproszenie Chrystusa, pragną naśladować Jego styl życia poprzez życie ewangelicznymi radami czystości, ubóstwa i posłuszeństwa. Osoby konsekrowane podejmują swoją drogę powołania nie tylko we wspólnotach zakonnych, ale także w instytutach świeckich oraz jako dziewice i wdowy, czy pustelnice i pustelnicy. Nie zawsze spotkamy ich ubranych w habity zakonne, mówiące o przynależności do danego zakonu czy zgromadzenia. Są oni często pośród nas, niczym nie różniąc się w zewnętrznym wyglądzie, wykonując zwyczajne, codzienne posługi. Nie brak wśród nich lekarzy, pielęgniarek, nauczycieli, wykładowców, pracowników dydaktycznych i naukowych oraz zwykłych pracowników w różnych miejscach pracy. Wiele sióstr i braci oddaje się pracy na rzecz emigrantów, ubogich, chorych, cierpiących i będących na obrzeżach życia społecznego. Wielu z nich pracuje na misjach w różnych regionach świata. Nasi konsekrowani bracia i siostry pełnią rolę tych, którzy przygotowują drogę Panu. Są wezwani, by uczyć nas wiernego trwania na modlitwie i odnajdywania Jezusa w świątyni swojego serca. Swoją żywotnością i świadectwem życia, w którym Chrystus jest centrum i Panem, mogą przyczynić się do przebudzenia świata, o czym podczas niedawnego jubileuszu życia konsekrowanego mówił Ojciec Święty Leon XIV. Osoby konsekrowane przypominają nam, że tylko Chrystus może na nowo nadać sens naszemu życiu, jak to się stało w przypadku Symeona i Anny. Doświadczywszy Jego miłości, i my możemy stać się uczniami, misjonarzami, wysławiać Boga i mówić o Nim wszystkim, którzy wyczekują obietnicy Jego przyjścia. Dziękujemy dzisiaj wszystkim konsekrowanym za dar ich życia. Jak mawiał papież Franciszek, konsekrowani są sercem Kościoła, a od serca zależy kondycja całego organizmu.
Dziękujemy także Wam, drodzy wierni, którzy otaczacie swoją modlitwą i ofiarą materialną osoby życia konsekrowanego, szczególnie wczoraj złożono na tacę. Życzymy wszystkim konsekrowanym odwagi na drodze radykalizmu ewangelicznego, bo tylko on jest najbardziej wiarygodnym świadectwem bycia z Jezusem i dla Jezusa. Modlimy się także o łaskę wiernej miłości i dar nowych powołań do życia konsekrowanego. Podpisał biskup Jacek Kiciński, Klaretyn, przewodniczący Komisji Konferencji Episkopatu Polski do spraw Instytutów Życia Konsekrowanego i Stowarzyszeń Życia Apostolskiego.